Witam serdecznie na kanale Moje E D C. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego scyzoryka, czyli Fox Vulpis, a konkretnie Fox Vulpis F cztery. Na początek porównanie wielkościowe i może do tego porównania otworzę głownię i standardowo Spyderco Delica cztery, Sanremo siedemset dziesięć, Ontario Rat jeden. No tutaj widzimy zdecydowanie, zdecydowanie większe. Jak sobie porównam do samej głowni, no jest powiedzmy cały Vulpis jest trochę dłuższy od głowni Rata jedynki. No i z racji tego, że mówimy tutaj o scyzoryku, no to nie mogło zabraknąć porównania do scyzoryka Victorinox dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, model Tinker. I też co prawda dziewięćdziesięciojedinomilimetrowy model, czyli Huntsman, ale też od razu porównam może dla Was te scyzoryki pod kątem grubości i później też zobaczycie, jakie mamy zestawy narzędzi. Tak wygląda Vulpis i, i Huntsman. Tak to wygląda, jeśli chodzi o grubość. Tyle kwestii porównania wielkości i e, grubości. No i teraz pora oczywiście na plusy i minusy. I standardowo jak zawsze zacznę od plusów. Pierwszy z nich to materiały premium w scyzoryku. To nie jest coś, e, z czym spotykamy się na co dzień. No bo w kwestii chociażby samych Victorinoxów to przeważnie mamy okładki wykonane z celidoru, czyli z tworzywa sztucznego w różnych kolorach, rzecz jasna. Jest wersja powiedzmy taka lepsza, bardziej premium w, u Victorinoxa, czyli wersja Alox z okładkami z aluminium. No ale jeśli chodzi o taki materiał najbardziej premium, czyli tytan, no to poprawcie mnie, jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach, ale ja nie kojarzę, żeby wcześniej były scyzoryki, które mają okładki fabrycznie, rzecz jasna, no bo można zamówić sobie jakichś twórców, tak, można zamówić sobie customowe okładki z tytanu, ale fabrycznie, żeby jakiś scyzoryk przed Vulpisem miał tytanowe okładziny, ja nie kojarzę. Ale tak jak mówię, jeśli się mylę, nie wiem wszystkiego, poprawcie mnie proszę w komentarzach, więc tak jak już wspomniałem, okładki wykonane z tytanu, do tego głownia w stali M trzysta dziewięćdziesiąt, czyli w stali premium, w stali, w której przede wszystkim robi się foldery i to zwłaszcza foldery te droższe, no bo sama stal, sama w sobie stal M trzysta dziewięćdziesiąt do najtańszych nie należy, więc też tutaj już mamy droższe foldery. Bardzo często też foldery wykonane, jeśli chodzi o rękojeść, z tytanu, więc mamy tutaj takie powiedzmy premium folderowe materiały w scyzoryku, więc dla mnie jest to jak najbardziej plus.
Kolejny plus to jest moim zdaniem rozsądna cena jak na te materiały, na to, co dostajemy, ponieważ ten model akurat to jest, jeśli chodzi o ilość wyposażenia, model taki powiedzmy na ten moment przynajmniej przedostatni, jest jeszcze Fox Vulpis F pięć i on różni się tym, że poza tymi narzędziami, które tutaj widzicie, poza tym zestawem ma również jeszcze piłę. To jest jakby przedostatni i jego cena to jest trzysta czterdzieści złotych. No to moim zdaniem za to, co otrzymujemy, Tytan M trzysta dziewięćdziesiąt, później przejdę do kolejnych plusów, bo jest ich jeszcze kilka, no to moim zdaniem ta cena jest naprawdę jak najbardziej rozsądna. Często też można ten scyzoryk dorwać w jakiejś promocji, gdzie ta cena będzie jeszcze niższa, jeszcze korzystniejsza, więc wtedy to już w ogóle moim zdaniem jest to bardzo dobry deal. Kolejny plus to jest umiejscowienie kółeczka, jeśli chodzi o no, to chyba typowy element dla scyzoryków. W Victorinoxach również coś takiego mamy. Mianowicie to, na co zwróciłem uwagę, to fakt, iż w momencie, kiedy otworzymy sobie otwieracz do butelek, tutaj połączony z, oczywiście ze śrubokrętem płaskim, to to kółeczko w żaden sposób nam nie wchodzi na to narzędzie, więc możemy tutaj śmiało sobie chwycić i nie ma czegoś takiego, że to kółeczko nam gdzieś tutaj pod palcem ląduje. Ono może drobiazg, nie wiem, czy to było przemyślane tak czy nie, ale to na pewno zwróciło moją uwagę. Może pierdoła, ale muszę wam o tym powiedzieć. Zobaczcie, jak fajnie się to kółeczko tutaj idealnie wpasowuje obok otwartego narzędzia, obok otwartego otwieracza do butelek. Moim zdaniem bardzo fajny, fajny, fajnie zostało to ogarnięte, więc jak najbardziej ode mnie za to plus. Kolejny plus to jest ten zestaw narzędzi, który Wam przed chwilą pokazywałem. Jest tutaj kilka tych opcji, no moim zdaniem akurat ten zestaw narzędzi, dlatego też w sumie zdecydowałem się na zakup właśnie tej wersji, jest, jest idealny, jeśli chodzi o, o scyzoryk, o takie małe wielonarzędzie, takiego małego multitoola bez kombinerek, no bo tutaj akurat nie ma takiej opcji. Ale jeśli chodzi o ten zestaw narzędzi, mamy głownię, mamy otwieracz, mamy śrubokręt mniejszy, większy, mamy tutaj otwieracz do puszek, który również może nam śmiało posłużyć na otwieracz do paczek, bo czemu nie, można, raz chyba nawet tak, raz nawet sprawdziłem i udało, działa jak najbardziej. No i mamy przede wszystkim nożyczki, czyli dla mnie coś obowiązkowego, jeśli chodzi o scyzoryk, czy też multitool, nożyczki musi posiadać. Więc za to, za ten zestaw narzędzi w tym Fox Vulpis F cztery ode mnie jak najbardziej plus. Kolejny plus to jest jakość wykonania. Wiadomo, jeśli chodzi o włoskich producentów, a Fox jest włoskim producentem, z tą jakością bywa różnie. Mieliśmy okazję się przekonać ostatnio przy odpakowaniu chociażby M K Knives Ingeni, czy tam Ingeni. No ale wróćmy tutaj do tematu tego, o Ingeni jeszcze będzie. I jeśli chodzi o tą jakość, naprawdę tutaj w tym scyzoryku nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko jest bardzo ładnie, fajnie spasowane, wykończone, solidne, jeśli chodzi o głownię, jeśli chodzi o tutaj spasowanie tego wszystkiego, krawędzie zaoblone. No generalnie nie mam się pod względem jakości do czego tutaj w tym scyzoryku przyczepić, więc jak najbardziej za to ode mnie idzie plus. Kolejny plus to jest fakt, iż mamy tutaj dosyć mocną sprężynę, no bo oczywiście jak typowy klasyczny scyzoryk jest to slip joint, czyli no mamy tutaj sprężynę, która trzyma i głownię, i każde inne narzędzie w pozycji otwartej. I powiem szczerze, że ona naprawdę jest dosyć mocna. Trzeba tutaj jednak sporo siły użyć, żeby złamać. Później oczywiście głownię mamy jeszcze pod kątem dziewięćdziesięciu stopni kolejne zatrzymanie i też trzeba trochę siły włożyć w to, żeby złożyć. Tak porównując sobie no, chociażby do Victorinoxa, no to powiem szczerze, Victorinoxy są bardzo podobnie i to jest jak najbardziej plus, jeśli chodzi o tą sprężynę. Victorinox jest również tutaj dosyć mocny, więc ten Fox jest również tutaj pod tym względem, no jak na slip jointa, dość, dość bezpieczny. Zwłaszcza te mniejsze narzędzia też dobrze trzymają. Tutaj w połowie to jest naprawdę no, sporo trzeba się wysilić, żeby, żeby to złożyć. Tutaj również i ponownie w połowie też bardzo mocno trzyma, więc można śmiało w ten sposób chociażby tego śrubokręta używać. Więc jeśli chodzi o tą sprężynę, jej twardość, jej siłę, to również ode mnie plus. Kolejny, ostatni już plus to jest mnogość rodzajów i modeli w tej właśnie serii Fox Vulpis, ponieważ mamy tutaj kilka zestawów narzędziowych wykonanych właśnie z tytanu i stali M trzysta dziewięćdziesiąt na głowni. Mamy trochę tańsze odpowiedniki, wersje z aluminium i stalą, jeśli dobrze pamiętam, N sześćset dziewięćdziesiąt. Do tego dochodzą również, ostatnio zauważyłem w ofercie tutaj jednego z polskich sklepów, dochodzą jakieś wersje wykonane chociażby z mosiądzu, z miedzi chyba nie, jeśli dobrze pamiętam, ale z mosiądzu, bądź też jakieś inne wykończenia głowni, więc jeśli chodzi o tą ilość tych wersji, możliwości i pod względem materiałowym i cenowym, to tutaj wybór jest całkiem spory, więc za to jak najbardziej ode mnie idzie plus. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. Pierwszy z nich to są nie najlepsze właściwości tnące głowni, wynikające głównie z tego, że po pierwsze ona jest dosyć gruba, jeśli chodzi o grzbiet. Tu Wam zaraz porównam do, do Victorinoxa.
Zobaczcie sobie, tak to właśnie wygląda. No mniej więcej, tak na moje oko nie mierzyłem, ale na moje oko to jest, żeby, nie wiem, czy będziecie to widzieć, żeby wam się tu światło. O, myślę, że może teraz to jest jakieś dwa razy grubiej niż, niż Victorinox. I to generalnie mogło nie być problemem, gdyby szlif był odpowiednio cienko wyprowadzony i krawędź tnąca, a to niestety jest dosyć grubo. I przez to też no, trochę ciężko się tnie tym maluchem, no bo to nie jest duży scyzoryk, bądźmy szczerzy. I uważam, że akurat w tak małym narzędziu, w tak małym scyzoryku powinno być tutaj postawione, jeśli chodzi o głownię, na to, żeby to cięło prawie że jak skalpel. Myślę, moim zdaniem to jest po prostu lepsza opcja niż robienie takiej bardziej wytrzymałej, bo takie podejrzewam było założenie, że grzbiet tutaj i ta krawędź tnąca miały mieć przełożenie na to, że ta głownia będzie wytrzymała. Nie, to jest moim zdaniem zła droga. Lepiej jest jednak zrobić tutaj taki mały skalpelik, który będzie sobie wszystkimi drobnymi pracami, nie wiem, rozcinanie jakichś opakowań, tutaj cięcie jakichś nitek, metek czy czegokolwiek. No wiadomo, lekkie, drobne prace to jednak musi, musi być skalpel. Nikt nie będzie tutaj się bawił, nie wiem, w rąbanie drewna, struganie jakiś dłuższym czas, czy jakieś inne bardziej wymagające od głowni wytrzymałości prace. Nie tędy droga, więc jeśli chodzi o te właściwości tnące, to tutaj ode mnie minus. Kolejny, w sumie drugi, ostatni minus, nie ma ich zbyt wiele, to jest składanie nożyczek. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Mamy nożyczki, sobie coś tam pocięliśmy. No i teraz, nie wiem jak Wy, ale ja standardowo składam nożyczki w ten sposób i one, niestety to ramię, ta sprężyna na tyle mocno wypycha to jedno ramię nożyczek, że nie jestem w stanie w tym momencie tych nożyczek sobie złożyć. Może, nie, może Wy akurat robicie inaczej, ale ja generalnie jak składam nożyczki w scyzorykach czy w multitoolach, zawsze robiłem to w ten sposób i one się składają. Dla, już Wam pokazuję. Tu mam Huntsmana ze nożyczkami. Bierzemy, tniemy coś tam sobie i ten sam ruch. I one mi się idealnie składają. Tutaj niestety muszę tego przypilnować i muszę na przykład albo za ten krawędź, chociaż, a nie, chociaż to nie zawsze działa. Czasami się udaje, czasami nie, ale przeważnie niestety nie. Muszę po prostu dołożyć tutaj drugiej ręki i to jest moim zdaniem mm, kwestia, podejrzewam, jeśli chodzi o tą sprężynę, tak? Być może ona jest zbyt, zbyt mocna, zbyt długie jest to ramię, nie wiem, kwestia konstrukcyjna na pewno, czy też materiałowa, może jedno i drugie połączone razem. No, No niestety, <laughs> chętnie bym chciał to sobie zrobić jedną ręką, ale muszę do tego dokładać drugiej, więc tutaj za to ode mnie również idzie minus. To jeśli chodzi o plusy i minusy, teraz pora na krótkie podsumowanie. Generalnie dla mnie jest to bardzo ciekawa alternatywa dla klasycznych scyzoryków, chociażby od Victorinoxa, czy też od Mikowa, czy od jakiegokolwiek innego producenta, którego weźmiemy, głównie ze względu na wykorzystane materiały. I przede wszystkim jeśli weźmiemy tą wersję, bo oczywiście jest też aluminiowa wersja Vulpisa, o której wcześniej wspominałem, no ale jeśli zdecydujemy się na tą taką powiedzmy najbogatszą wersję, no to mamy scyzoryk elegancki, z tytanu wykonany, z głownią stali M trzysta dziewięćdziesiąt. Wiem, właściwości tnące tutaj, tak jak wspomniałem, są nie najlepsze, ale dalej jest to stal M trzysta dziewięćdziesiąt, a nie jakieś, nie wiem, Victorinoxowe, nie wiadomo co, tak? No bo Victorinox w sumie nie chwali się, jaka dokładnie jest stal. No trzyma to ostrość zdecydowanie dłużej. Moim zdaniem też wygląda zdecydowanie lepiej, bardziej elegancko, więc jeśli byśmy chcieli mieć scyzoryk na przykład do garnituru, czy też do eleganckiej jakiejś stylizacji na co dzień, powiedzmy, że nie potrzebujemy foldera, no to moim zdaniem Fox, Fox Vulpis w którejkolwiek wersji jest bardzo dobrym wyborem, a wersja właśnie z tytanu z M trzysta dziewięćdziesiąt jest tutaj nawet bardzo, nawet lepszym wyborem. Więc generalnie jest to moim zdaniem bardzo fajna opcja, bardzo ciekawa. Za dość rozsądne pieniądze dostajemy naprawdę fajny scyzoryk. Taka trochę odmiana tego rynku, który moim zdaniem był ostatnio, ostatnio przez wiele, wiele lat, był taki trochę zastygły, były te scyzoryki z tworzywa sztucznego, był ten głównie tak Victorinox i w sumie niewiele się na tym rynku działo w tej, w tej, powiedzmy, tej branży scyzorykowej, a tutaj proszę, powiew świeżości, moim zdaniem jak najbardziej warto rozpatrzenia, czy to w tej wersji tytanowej, czy w aluminiowej, jak najbardziej myślę, że warto spróbować, zwłaszcza jeśli ktoś jest miłośnikiem scyzoryków, lubi tego typu narzędzia mieć przy sobie, ze sobą każdego dnia, to chętnie jak najbardziej mogę polecić właśnie nabycie Fox Knives, czy też Fox Vulpis. Tyle jeśli chodzi o moją recenzję. Przypomnę, Fox Vulpis F cztery w tym wypadku. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.